Zrobiłeś, kochanie, porządek, tak? To jest nowy, nowy design, tak? Tak? Już wszystko ułożyłeś? Tak może być? Nie, jeszcze coś tam ci się nie podoba. Okej. Jeszcze coś nie tak.
Nóż.
Tak już?
Nóż.
A nóż! Nóż, rozumiem. Jeszcze poprawki małe. No tak, trzeba poprawić jeszcze. Uhu, ale ty jesteś nożownik. Marcuś. Kochanie, zasuń szufladę, bo się uderzysz, jak będziesz wstawał, tak? Zasuń szufladę ładnie. Jak już zrobiłeś porządek w szufladzie, ślicznie. O, dziękuję, super. Tata się ucieszy, jak zobaczy, jaki my mamy nowy wystrój w szufladzie. Na pewno. A jeszcze oszczysz noże, tak? Dobrze, oszcz, oszcz. Są na pewno tępe. Nie mogłeś pewnie kotleta pokroić, prawda?
Trzeba je naostrzyć, zgadza się.